Witajcie. Podam Wam dzisiaj kilka ważnych wskazówek, jak należy przygotować się do pracy na wyjazd do Holandii. Praca sezonowa w Holandii, która polega głównie na zbieraniu owoców i warzyw, nie może trwać dłużej niż 6 miesięcy w ciągu jednego roku kalendarzowego. Obywatele Unii Europejskiej nie potrzebują zezwolenia na pobyt na pracę, natomiast obywatele spoza Unii Europejskiej potrzebują takie pozwolenie i ich pracodawca powinien złożyć wniosek o pozwolenie na pracę do urzędu emigracyjnego. Przed wyjazdem do pracy należy zadbać o test na COVID, aby był negatywny, lub pełen pakiet szczepień przeciwko COVID-19. Koszty podróży do Holandii prawdopodobnie będziesz musiał pokryć sam, ewentualnie możesz negocjować z przyszłym pracodawcą o zwrot kosztów podróży. Pracy możemy szukać na portalu EURES. Do pracy do Holandii powinieneś zabrać ze sobą paszport lub dowód osobisty, a jeżeli jedziesz pierwszy raz, powinieneś iść do urzędu i nadać sobie numer ubezpieczenia. Więcej informacji oraz kontakt miejsc, w których można uzyskać pomoc, będą podane poniżej.